Iga Zakrzewska-Morawek, Wstyd. Rozdział sześćdziesiąty ósmy. Tłukła do krwi, lądującej kroplami na ścianie. Zośka pomyślała sobie, że gdyby nie szybka interwencja i kawałek dobrze namydlonej szmaty, matka stworzyłaby w łazience piękny fresk. Zatłukła tego karpia, którego nic nie ocaliło, nawet święta, ich niezwykła magia i moc. Nie dla nich go przecież kupiła, choć wbrew nim, bo prosili, żeby tego nie robiła. Żeby karpia nie było, ustalali wspólnie. Zośka, matka i Paweł. Ojciec nie. Ojcu było wszystko jedno. I nie dla zasady to zrobiła, czy jakiejś tradycji, ale dla wnuczki. W te święta Celinka miała być szczęśliwa szczęściem wszystkich dzieci świata. Miała patrzeć, cieszyć się i dziwić, że to ryba. Że karp. U niej w domu w dodatku, w wannie, gdzie się codziennie pluska i przegląda gąbczaste książeczki o fioletowych wielorybach i ośmiornicach, które w zetknięciu z wodą zmieniają kolor na niebieski. Gdzie daje nury i topi swoje kucyki pony, a potem wyciąga je, ustawia rzędem na skraju wanny. Wrzuca, ratuje i ponownie topi. Dla zabawy. To jest karp, wyjaśniła Celince. W zamiarach i wyobrażeniach matki ryba miała sobie pływać. A gdy się dziecko tym patrzeniem znudzi, karpia należało zabić. Wszyscy pozamykali uszy. Pozamykali się też w swym poczuciu winy za krzywdę biednego, zesranego ze strachu karpia, co głosu nie ma, ale wybałuszone ze zdziwienia oczy to już ma. I nikt go o zdanie nie pyta. Nikt nie myślał nawet w takie oczy patrzeć, więc pozamykali się w sobie. Ci jawnie zbuntowani i ci milczący, którym na usta cisnął się pomieszany ze złością żal. Bo ugadywali się przecież na łososia, na filet. Może jak karp zabitego, ale zawsze to inaczej. Pozamykali oczy i uszy, a matka przemknęła korytarzem do kuchni, uchyliła szufladę i zdjęta wstydem z jej dna wyłowiła drewniany tłuczek. I cichcem, jakby na palcach, wróciła do ryby, zamykając za sobą drzwi.
Karpia tłukła w smutnym gniewie. Waliła go po głowie tłuczkiem do mięsa i czekała, aż z niej ujdzie wściekłość, a z karpia życie. Ale złość narastała i puchła z każdym uderzeniem w powleczoną łuskami głowę, bo wszyscy tego karpia żałowali. Wiedziała, że wydali na nią wyrok, którego nie umiała podźwignąć. Fermentowało im w głowach za nieposzanowanie umowy, która mówiła, że karp na ich stole pod ich dachem to nie. Ani tym razem, ani w ogóle. Chciała więc matka zabić ten wyrzut sumienia, rosnący w niej jak po deszczu grzyb, jak w piekarniku chleb. A z każdym uderzeniem smutek rozsadzał jej głowę. Tym bardziej, że Celinka na karpia w wannie nawet nie spojrzała. Nie chciała tego karpia widzieć. Była na niego obojętna i jak ryba zimna. Dla tego dziecka karp mógłby nie istnieć. I jak biegała sobie Celinka bez karpia w wannie, tak i z karpiem w wannie biegała, nic sobie z ryby nie robiąc.